Polon dwieście dziesięć, trucizna, której nie widać. To pierwiastek radioaktywny, którego ilość wielkości ziarenka soli może zabić setki osób. Polon dwieście dziesięć emituje cząstki alfa, które nie przenikają przez skórę, ale po dostaniu się do organizmu sieją spustoszenie. To właśnie tą substancją w dwa tysiące szóstym roku otruto byłego agenta K G B Aleksandra Litwinienkę. Co gorsza, jej wykrycie to prawdziwy koszmar dla naukowców. Botulina, najbardziej toksyczna substancja znana człowiekowi. Zaskoczenie? Ten sam jad bakteryjny, który w mikroskopijnych dawkach wygładza zmarszczki jako botoks, w większej ilości jest jednym z najgroźniejszych trucizn na świecie. Zaledwie kilka nanogramów może zatrzymać pracę mięśni oddechowych i doprowadzić do śmierci w ciągu kilku godzin. Fluorowodór, ciecz, której nie chcesz dotknąć. Wygląda jak woda, ale jego działanie to czysta groza. Fluorowodór błyskawicznie przenika przez skórę i atakuje kości od środka, powodując niewyobrażalny ból. Co gorsza, często nie widać żadnych obrażeń, aż do momentu, gdy jest już za późno. Używany w przemyśle, wymaga ekstremalnych środków ostrożności. V X, broń chemiczna zakazana przez prawo międzynarodowe. V X to synteza śmierci w płynie. Wystarczy kropla na skórze, by zatrzymać układ nerwowy. Działa szybciej niż cyjanek, a kontakt z nią oznacza pewny koniec. Użycie V X uznawane jest za zbrodnię wojenną, a jej produkcja i posiadanie są absolutnie zakazane. Dimetylortęć, zabójca naukowców. Ta substancja wygląda niepozornie, ale przenika nawet przez rękawice laboratoryjne. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku znana chemiczka Karen Wetterhahn zmarła po tym, jak na rękawiczkę spadła jedna kropla dimetylortęci. Objawy pojawiły się dopiero po kilku miesiącach, kiedy było już za późno. To idealny przykład, że nie każda trucizna działa natychmiast. Niektóre z tych substancji powstały w laboratoriach, inne stworzyła sama natura, ale łączy je jedno. Żadna nie wybacza błędu. Świat chemii potrafi fascynować i przerażać jednocześnie. Jeśli ten odcinek Cię zaskoczył, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i napisz w komentarzu, która z tych trucizn zrobiła na Tobie największe wrażenie.